Ren.
Jak tutaj można wjechać, bo jak popierniczony.
Co?
No chyba się objedzie.
Ren. Co? Cicho. Wiesz, bo może mu gaśnik wyjdzie ci na koźle. Patrz.
Jak wyjdzie.
Powiedziałam ci, to jest...
Co panie kierowco?
Co tam?
Pan taki nerwowy jest.
A nerwowy.
Dlaczego pan używa sygnałów dźwiękowych?
Mam nagrane, że pan hamuje przede mną pomimo pustej drogi.
No ale tutaj jest wyjazd.
Czemu pan hamuje, że...
No ale wyjazd i ktoś będzie chciał wyjechać stąd i zablokowany.
Ale to nie o to chodzi, ale pusta droga przed panem.
Czy hamuję gwałtownie?
Ale to czemu pan się zatrzymuje?
Czy gwałtowałem
Blokuje drogę.
No
Ale czemu
gwałtownie, czy nie?
nie,
pan blokuje drogę? To jest
Chce
ale pan
blokowanie
pan ze mną
bardzo wolno
przejazdu.
podyskutować jeszcze dłużej?
jechał.
Dobra, możemy wzywać policję, jak pan ma problemy.
Nie, nie bierz.
Może pan straszyć. Możemy dzwonić po policję.
Nie straszę cię. Przecież jestem policjantem, słucham pana.
Dobrze.
No ja mówię, czemu pan blokuje drogę?
Czy gwałtownie hamowałem?
No
No ale hamował pan pomimo pustej drogi.
Niech pan zjedzie na pobocze, niech pan da mi dokument.
dobrze, dobrze, bo nam też się spieszy. Jejku, po co ty zaczynasz z takim? A im wszystko wolno, no. Im wszystko wolno. I ci wpierniczy mandat i tyle narobisz.
Już
Dzień dobry.
Dobry.
pan włączył nagrywanie?
Mam nagrane, że pan blokuje drogę.
Może.
A od kiedy to blokowanie drogi jest powolne poruszanie się pojezdnym?
Ale dlaczego państwo przede mną przyhamowali? Pusta droga była, państwo zaczęli przyhamowywać, mnie
Ale...
A czy pan może zauważył, że my wykonujemy czynności służbowe?
blokowywać. Ale mieliście włączone jakieś sygnały dźwiękowe, cokolwiek?
A my nie musimy mieć włączonych sygnałów.
Czy gwałtownie hamowałem?
Nie sygnalizowajcie, że nawet jesteście radiowozem.
Ale my nie musimy sygnalizować, bo to jest radiowóz nieoznakowany.
Nie.
My nie wykonujemy czynności wobec uczestnika ruchu.
Ojejku, taki problem robić z jednego, no.
No to jest wyłudzanie, jakby nie było, no.
No ale nie, no dobrze.
A wyłudzanie odszkodowania pan twierdzi, tak? Wozem policyjnym my wyłudzamy odszkodowanie.
Jakby nie. Ale mieliście włączone cokolwiek, jakieś sygnalizator, cokolwiek, żebym widział, że to jest
Ale proszę pana,
Ale czy
radio?
tłumaczę panu.
wykonywałem jakieś czynności służbowe, że muszę mieć włączyć? Nie.
Wobec uczestników ruchu nie wykonujemy żadnych czynności służbowych.
A... No to czemu wy twierdzicie, że wy wykonywaliście czynności jakiekolwiek, skoro nawet nie dawaliście sygnałów nic, że cokolwiek robicie?
Czy wobec pana wykonywaliśmy jakiekolwiek czynności, zapytałam.
Nie, ale wy sami mówicie, że jakieś czynności wykonywaliście.
Więc zapytałam pana jeszcze raz, czy jazda powoli jest cokolwiek wykroczeniem, tak?
No nie jest.
Ale hamowaliście, przecież nie jechaliście powoli, tylko hamowaliście, zwalnialiście.
Pan twierdzi, że my wyłudzamy odszkodowania, tak?
No jak coś wy robicie, no.
Dokumenty pan.
No nie, dobrze, nie ma co
A piernicze.
No to proszę państwa, no albo dogadujemy się normalnie i rozjeżdżamy się, no
dyskutować, ale mnie też się spieszy, bo mam na
Wie pan, że nie
ale no...
godzinę daną dentystę.
wolno używać sygnałów dźwiękowych.
No ale, a pan zablokował całą drogę, nie było ani jak minąć, ani nic, no. No nie, ale naprawdę, no trochę nie
Nie, to jest nadużywanie władzy, no.
Nadużywanie władzy, dobrze.
przesadzajcie z tym, nie.
Myślę, że dyskusja nie ma sensu w tym momencie.
Jest bezbłędna.
Nie, nie to, że nie ma.
Miłego dnia.
No, dziękujemy bardzo. No dobra.
Cwania.